Hmm, chciałbym taki... E, chciałbym tutaj zrobić prom. Oczywiście kolejne promo. E, już drugie. Pierwsze to było z Piater R. A teraz mamy Katarzynę Szczęsną.
Muszę odejść. Nie!
Chyba takie na przykład filmy.
No ale ja muszę. Ale dzisiaj gorąco.
Ym, zostawiajcie jej suby na tym sub, suby zostawiajcie na tym kanale. Widzę, że to jest program tylko shortowy. No to zostajcie, zostawi, ten tam, zostawcie jej suba i lajka. Ehm, dobijcie tam jej tak z sto dziesięć tysięcy, nie, e, sto dziesięć subskrypcji. E, dla mnie będzie to miło. I mi też dajcie lajka i suba. Ja już się nie reklamuję. Pa, pa.